Posterunkowy! Posterunkowy! Natychmiast do mnie!
To jest!
Ja się was pytam, co to ma być posterunkowy? Ja mam tutaj wasze protokoły zatrzymań, wasze raporty i to wszystko jakieś takie na odpierdziel napisane. Wolne pola, puste rubryki. O, tutaj niepokolorowane.
A bo panie sierżancie, ja to melduję, że ja jestem człowiek czynu. Jak ktoś mi zgłasza przestępstwo, to ja od razu ruszam do akcji.
Człowiek czynu. No to do czynu, ty synu. Bo macie bałagan w papierach. Żeby nie powiedzieć burdel.
Burdel?
Tak jest, posterunkowy burdel. A zapamiętajcie sobie raz na całe życie. Burdel w pracy jest gorszy niż praca w burdelu.
No ja tam porównania nie mam, ale pan sierżant na pewno wie, co mówi.
Co wy tam mruczycie? Zapamiętajcie sobie, że ja zawsze wiem, co mówię.
Te!
Pamiętajcie, posterunkowy, pamiętajcie. Z papierami to trzeba jak z kochanką w łóżku. Wiecie, powolutku, skrupulatnie, żeby niczego nie pominąć.
Aha, żeby kochanka pana sierżanta była zadowolona.
A jest. Posterunkowy, żeby obywatel, żeby obywatel był zadowolony.
Zadowolony obywatel? Jeszcze w życiu takiego nie widziałem. Zawsze taki wpadnie na komisariat, krzyczy, awanturuje się bez sensu.
Taki pieniacz, tam takich.
Tak.
Ale na takich to mamy świetny sposób. Możecie sobie tam zapisać, bo to dobre jest, bo moje. Słuchajcie, posterunkowy. <clears throat> Takiemu obywatelowi mówimy spokojnie, zaraz wyślemy radiowóz.
Tak? No przecież nie wyślemy.
Pewnie, że nie, kto by się przejmował.
<laughs> Dobra. <laughs> Dobra.
No. Dobra. To ja muszę teraz jechać na interwencję. Wy tutaj ogarnijcie ten bałagan, uzupełnijcie braki. I pamiętajcie, na komendzie jest jak na wycieczce do lasu.
Wszędzie grzyb.
I w lesie, i na komendzie. Najważniejsze jest co? Papier posterunkowy. Papier.
Papier?
Zostaniecie kiedyś z szyszką w łapie, to zrozumiecie, co mówię. To ja muszę już lecieć. Czołem.
Ręką.
Idiota.
Sierżant. Sam se to wypełniaj, stary zgredzie. Kurna. Zalogujmy się lepiej. Ach. Sieć. Zakute pały biuro. Wybierz, kurde. Hasło.
H W D P. Nie do złamania. Co tam w wielkim świecie słychać? Jakie to... A co? A co to pan sierżant już po interwencji? Jednak żona pana sierżanta to ma rację. Pan trzy minuty i po sprawie.
Posterunkowy? Radiowóz nam buchli?
Co?
Normalnie buchnęli nam sprzed komendy nasz radiowóz!
Nasz, nasz radiowóz?
Przecież to jest skandal, żeby tak policję w biały dzień okradać!
No.
Boże, przecież komendant to mnie zastrzeli!
No, jak psa.
A, a wy, a wy co nic nie robicie? No, w tej sytuacji należy natychmiast coś robić, trzeba, trzeba działać, działać!
No co? Yy, yy.
Natychmiast trzeba, tak, musicie wszcząć jakieś postępowanie! O...
Tak jest! Trzeba zgłosić na policję.
No, bardzo dobry pomysł! To trzeba zgłosić na policję!
No to ja zapraszam was tu, obywatelu, do biureczka. Spiszemy sobie protokół.
Co wy, posterunkowy, jaki protokół?
A byliście kiedyś na wycieczce w lesie?
No byłem.
I co tam jest najważniejsze?
No nie szyszki.
No nie. No nie. No dobrze, a więc chciałby obywatel zgłosić przestępstwo.
<laughs> Dziękuję.
Zawód!
Policjant!
O! Tak jak ja.
O.
Co? Słabo płacą, nie?
No, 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 no.
I szef śpi.
O, to, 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 to.
Tak jak mój, tak jak mój. No dobrze. A jakie to poważne przestępstwo chciałby nam tu obywatel zgłosić? Co to się stało?
No, kradzież.
Ojejku, kradzież. No to nie, to się świetnie składa, bo na kradzież mamy tu kilka opcji do wyboru. Czy A. Obywatel ukradł, czy B. Mu ukradziono, czy C. Wprawdzie obywatel nie ukradł, ani mu nie ukradziono, ale za to obywatel widział, jak inny obywatel ukradał, a jeszcze innemu obywatelowi ukradziono. A, B czy C?
Yy, znaczy, to będzie...
B, C czy A? A może C B A?
E, A!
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 Obywatel ukradł!
Nie! B!
B!
B! Mi ukradziono.
Mi?
Mo.
Przepraszam, co?
Mo.
Jeszcze raz głośniej.
Mo ukradziono.
Czyli kradzież krowy.
Nie, suki. To znaczy radiowozu.
Dobra. A w jakich to okolicznościach obywatel zauważył brak ukradzionego mienia ruchomego?
Z znaczy, że co?
No jak to było?
A, jak było? No, no, no wziąłem kluczyki, wyszedłem przed komendę, patrzę, nie ma radiowozu, to się zdziwiłem.
Obywatelu! Tak to sobie możecie opowiadać kumplom przy piwie. To jest komenda! Odpowiednim językiem proszę.
No, ja naprawdę wziąłem kluczyki, wyszedłem przed komendę. No.
Na kończynach prywatnych, tylnych, obutych w obuwie typu ormo, udałem się przed fronton budynku ceglanego, murowanego, w którym to budynku ceglanym, murowanym mieszczą się lokalne oddziały Policji Państwowej. Dalej.
No wyszedłem przed tę komendę, patrzę.
Używając zmysłu w wzroku za pomocą gałek ocznych górnych,
A, a to są dolne?
dolne. Do, dobra uwaga, dobra. Gdyż na ten czas gałek ocznych dolnych na wyposażeniu pokrzywdzonego było brak. Dalej.
No wyszedłem, patrzę, a tam po prostu nie ma radiowozu, no.
Twierdziłem! Brak pojazdu silnikowego czterokołowego, który to brak polegał na tym, że przedtem pojazd był, a teraz go ni hu hu nie było. Dobra. Kropa. To to mamy. To teraz sporządzimy sobie portret pamięciowy.
Ale jak złodzieja? Przecież ja nikogo nie widziałem.
No, jak obywatel Niko... No to po co... No, to po co ja to wszystko piszę? Czy to trzeba zawołać za złodziejem? Najlepiej po imieniu. Żeby poczekał, zatrzymał się, zapytać jak nazwisko, PESEL, adres, żeby podał. Jak my bez tego mamy go znaleźć? Nie. A N I P chociaż?
Nie.
To ja nie wiem. A w ogóle coś obywatel pamięta?
Co ja mam niby pamiętać? Znaczy samochód pamiętam.
O! Świetnie, no to sporządzimy portret pamięciowy tego samochodu.
Jak samochodu?
No taki autoportret. To mi wyszło, kurde. Momencik. Halo? No cześć, słuchaj, przyślij tego nowego grafika tutaj na dół do nas. No dzięki, czekam, cześć.
Bonjour! Ulala, dobrze, proszę się rozebrać i położyć na sofie, prezentując imponderabilia.
Nie! Nie, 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 nie. Y, nie, nie. Y, tu żadnych tych y, debilów nie będzie. Przepraszam najmocniej, panie...
Jean, gendarme.
Smoka i łapę.
To jakaś pomyłka zaszła. No nam chodzi o portret pamięciowy samochodu.
No dobrze, no to jak wyglądało to pff, le auto?
No, obywatelu, jak to le auto wyglądało?
No, drzwi miało, maskę miało, a w środku się takie kółko y, trzymało.
No, a jak się przyspieszało, to się całe telepało.
Coś jeszcze?
Coś jeszcze powiedz!
Policja! Było napisane. I kogut na dachu.
No to wszystko wiemy. <clears throat> S'il vous plaît.
No nie wiem.
No to ja też nie wiem.
No ale co pan robi?
Au revoir, au blé.
Ale po co pan...
Na cholerę się uczyłem francuskiego, kurde, trzeba było w Bochni zostać.
No i co? Chociaż zaraz, zaraz, nie no. Nie no, panie sierżancie, niech pan spojrzy. Teraz to trochę przypomina nasz radiowóz. No on wyglądał tak po imieninach u komendanta, jak pan po pijaku próbował zaparkować tu pod komendą. Pamięta pan i sru w te latarnie pan wtedy. Sru, sru, sru.
Posterunkowy! Co to ma być? Baczność, waruj, siad! Posterunkowy! Teraz się doigraliście! Jak się mnie traktuje na komendzie? Znaczy tam mnie! Obywatela! Obywatel padł ofiarą przestępstwa i żąda działania!
Spokojnie, zaraz wyślemy radiowóz.